Cześć, tu Jarek Jarząbowski. Witam Cię bardzo serdecznie w 44. odcinku HR Espresso, czyli podcastu, w którym solo lub z gośćmi mówię o HR-ze w sposób prosty i praktyczny. Temat dzisiejszego odcinka został trochę wywołany przez Kamilę, za co Ci, Kamilo, bardzo dziękuję. Od razu powiem też, że jeżeli jest jakiś temat, który jest dla Ciebie szczególnie interesujący, to daj znać. Postaram się wpleść go jakoś w harmonogram i to, co mam zaplanowane w HR Espresso. Tym razem złożyło się wprost doskonale, ponieważ temat ten jest też kontynuacją posta z LinkedIna i odcinka z zeszłego tygodnia. Mój post w ciągu tygodnia trafił do ponad 220 tysięcy osób, zbierając prawie 4000 reakcji, 200 komentarzy i został ponownie udostępniony przez 100 osób. Jeżeli Ty jesteś jedną z tych osób, która zareagowała, skomentowała, udostępniła, to bardzo Ci dziękuję, bo dzięki właśnie takim działaniom moje posty i mój podcast trafiają do większej ilości osób, na czym mi bardzo, bardzo zależy. Dzisiaj zapraszam Cię do odcinka na temat szefów, a dokładniej szefów mikrozarządzających. Zaczniemy od powiedzenia sobie, kim jest taki szef i jak go rozpoznać. Przejdziemy potem przez model motywacyjny McGregora, żeby zakończyć krótkimi poradami dla pracowników i HR-owców, którzy pracują z mikrozarządzającymi szefami. Serdecznie zapraszam Cię do posłuchania tego odcinka. Ok, zacznijmy więc od tego, kim w ogóle jest ten mikrozarządzający szef, jak go rozpoznać i dlaczego o tym mówimy. Otóż mikrozarządzający szef, jeżeli się z nim miałeś okazję spotkać, no to pewnie doskonale zdasz sobie sprawę z tego, jak będę czytał te punkty, które przygotowałem. Z drugiej strony, jeżeli nie do końca wiesz, no to dobrze, <laughs> to się ciesz, bo to wcale nie jest takie fajne pracować z takim szefem. Natomiast taka osoba jest wąskim gardłem. Często przy podejmowaniu decyzji, bo wszystko musi przejść przez takiego szefa i to jest jeden z takich głównych kryteriów, jeśli chodzi o mikrozarządzającego szefa. To jest osoba, która ma też problem z odpuszczeniem kontroli. Chce wiedzieć wszystko o wszystkim, co się dzieje w każdym projekcie, w każdym pomyśle, w każdym obszarze. Praca z taką osobą jest bardzo trudna, bo taka osoba boi się też pomyłek, zarówno swoich, jak i zespołu, co oznacza, że tych pomyłek też często nie toleruje.
No bo jeżeli pojawia się pomyłka, to znaczy, że było za mało kontroli, więc trzeba jeszcze więcej kontrolować. To jest takie samo napędzające się koło bardzo negatywnych emocji i negatywnego podejścia do pracownika. Dlaczego? No dlatego, że taki mikrozarządzający szef nie ufa swojemu zespołowi. Nie ufa, że zrobią pracę dobrze i na czas. I dlatego kontroluje ich ponad miarę. Często wierzy też, że potrafi zrobić to lepiej, co wynika bardzo często z tego, że kiedyś był doskonałym specjalistą. Tak więc mikrozarządzający szef prawdopodobnie faktycznie doskonale zna się na swojej pracy, chociaż istnieją też inne potencjalne przyczyny, ale do nich jeszcze wrócimy. Mikrozarządzający szef wierzy, że jego sposób to jedyny sposób na zrobienie czegoś dobrze. Czyli mówi się po angielsku takie it's my way or highway. Czyli albo robimy to po mojemu, albo wyjeżdżaj. No i niestety takie podejście, myślę, że doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, ale takie podejście ogranicza innowacje, ogranicza kreatywność, bo nie dość, że jedno podejście już jest z góry wiadome, że to jest to słuszne, jedyne i właściwe, a z drugiej strony taki szef nie pozwala na błędy, nie pozwala na pomyłki, a więc jak mielibyśmy się na tych błędach nauczyć, rozwinąć i znaleźć inne rozwiązanie? Zwróć uwagę na to, że przecież wiele wynalazków, wiele rzeczy, które dzisiaj znamy, powstało na podstawie pomyłek albo błędów, albo miało być czymś zupełnie innym, tak jak chociażby znany case z samoprzylepnymi karteczkami typu post-it. Przecież ich wynalazca, nie wiem czy kojarzysz tą historię, ale ich wynalazca próbował wynaleźć klej mega silny, ultra silny, a tak naprawdę <laughs> wynalazł klej, który nadaje się tylko i wyłącznie do tego, żeby przykleić karteczkę do ściany, ale no właśnie, ale idealnie się to sprawdziło, tylko że w czymś, co było trochę inne niż pierwotne założenia. Okej, wracajmy jednak do mikrozarządzających szefów. No i taki mikrozarządzający szef czuje się dobrze. Czuje się dobrze, kiedy przejmuje stery i kiedy naprawia rzeczy za ludzi. Czyli jeżeli coś się zepsuje, jeżeli on zobaczy, że to się zepsuje, to jest to z jednej strony potwierdzenie jego sposobu myślenia, a z drugiej strony miejsce, gdzie on może wejść cały na biało i naprawić to, co ludzie zepsuli. No i niestety taka sytuacja będzie też potwierdzeniem dla niego, że faktycznie nie powinien był odpuszczać i powinien być jeszcze mocniej mikrozarządzający.
No i taki szef niestety charakteryzuje się też tym, i potem go często można poznać, że obawia się też odpuszczenia na urlopie, na L4, na przerwie. A jeżeli masz już przesłuchany odcinek na temat urlopów, to doskonale wiesz, że urlop jest od tego, żeby odpocząć. Urlop jest od tego, żeby nie pracować, żeby przerwać sobie pracę, żeby zresetować swój mózg, swoje ciało, aby z większą energią wrócić do pracy. No ale jeżeli taki szef mikrozarządzający nie odpuszcza na urlopie, nie odpuszcza na L4, nie odpuszcza na przerwie, która się z jakiegokolwiek powodu wydarzyła, no to on cały czas jest w tych trybikach, nie potrafi spojrzeć też z lotu ptaka na całą sytuację. Taki szef stawia też często cele wraz ze sposobem realizacji tego celu. Czyli nie tylko mówi, co ma być zrobione, ale też jak to ma być zrobione, przez co znowu zamyka drogę do innowacyjności, do kreatywności, do samodzielności, ale też do rozwoju. Doskonale wiesz, że ja jestem osobą, która bardzo mocno zwraca uwagę na rozwój, a mikrozarządzający szef to jedna z rzeczy, które niestety, ale będzie bardzo negatywnie wpływała właśnie na twój rozwój, tak więc trzeba na to mocno uważać. Mikrozarządzający szef również wykorzystuje formalną władzę, aby zdefiniować proces i sposób realizacji. Czyli to jest osoba, która wykorzystuje to, że jest szefem. I tutaj niestety mocno wychodzi problem hierarchiczności struktur, która istnieje w wielu organizacjach. Tych, nie wiem, czy pamiętasz, czy znasz, czy kojarzysz koncepcję kolorów i dynamiki spiralnej, Spiral Dynamics i tych kolorów organizacji, ale w tych bursztynowych organizacjach, w czerwonych organizacjach, ta hierarchiczność i wykorzystywanie formalnej władzy jest bardzo silne. Natomiast przechodząc do tego zielonego i turkusu, czyli takich organizacji samozarządzających się, no to tam nie ma miejsca ani na hierarchię, ani na mikrozarządzających szefów zresztą. Teraz drugi temat, trochę z drugiej strony, który pomaga zrozumieć mikrozarządzających szefów, czyli model motywacyjny McGregora. Tak zwana teoria X i teoria Y, bo tak też jest nazywany ten model, ona została zdefiniowana w 1960 roku, czyli już ponad 80 lat temu, przez Douglasa McGregora. Zaprezentował on dwa przeciwstawne sobie sposoby myślenia o pracownikach, które jego zdaniem występowały dość powszechnie wśród menedżerów. I niestety, z przykrością to mówię, ale mam wrażenie, że dalej często występują. Teoria X pokazuje pracowników w negatywnym świetle. Teoria Y natomiast przedstawia pracowników jako osoby chętne do pracy. Jakie są teraz założenia obu tych teorii? Otóż zgodnie z teorią X, Ludzie nie lubią pracy i starają się w miarę możliwości jej unikać. Zwróć uwagę tutaj, jeżeli kojarzysz to, o czym powiedziałem tydzień temu na temat zaufania, tutaj pewnie <laughs> znajdziesz sporo analogii do firm zwykłych i firm świetnych i tego zaufania w pracy. No więc teoria X. Ludzie nie lubią pracy, starają się jej w miarę możliwości unikać. Menedżerowie, jeżeli chcą skłonić pracownika do wykonywania obowiązków, muszą ich stale kontrolować, muszą nimi kierować, muszą patrzeć, muszą grozić im karami albo oferować nagrody, czyli to jest takie typowe zarządzanie kijem i marchewką. Menedżer w teorii X uważa, że ludzie zazwyczaj nie chcą podejmować sami odpowiedzialności i wolą, aby nimi kierowano. Jednocześnie nie mają ambicji i chcą się po prostu czuć bezpiecznie na swoich stanowiskach. I taki menedżer, który myśli w taki sposób, no, powoduje, że właśnie nimi mikrozarządza, tak? Mikrozarządza. A skoro mikrozarządza, no to ludzie starają się, czy czują się trochę stłamszeni, czują, że im się nie ufa, a skoro czują, że im się nie ufa, no to po co mają się starać? A teraz w opozycji założenia teorii Y i menadżera Y. Taka osoba wierzy, że praca jest naturalną częścią życia, a ludzie ją lubią, że jest to coś normalnego, jest to coś oczywistego. I nie ukrywam, dla mnie no to jest coś normalnego, dla mnie to jest coś oczywistego. Dla mnie praca jest czymś więcej niż tylko 8 godzinami, do których przychodzimy, żeby zarobić pieniądze. Praca to jest po prostu część naszego życia, w której możemy się rozwijać, w której możemy się realizować, w której możemy też nawiązywać relacje. Ale to dla mnie. A dla menedżera Y? Dla niego ludzie mają wewnętrzną motywację do realizacji celów, o ile czują się do nich przywiązani. Tak więc menedżer Y pracuje nie na tym, żeby znaleźć kary i nagrody, ale na tym, aby przywiązać ludzi do tych celów, żeby oni poczuli, że są to ich cele. Wierzy, że ludzie przywiązują się do celów w stopniu proporcjonalnym do nagród, jakie otrzymują za ich realizację. I to niestety, no ja się tutaj nie do końca <laughs> zgodzę z Douglasem McGregorem, ale tak on na to patrzy, tak? Czyli on patrzy z perspektywy nagród, w przeciwieństwie do teorii X, gdzie tam były przede wszystkim kary. W odpowiednich warunkach natomiast twierdzi, że ludzie sami dążą do podjęcia odpowiedzialności, przejmują współodpowiedzialność i zaczynają realizować działania. Twierdzi też, że ludzie mają naturalną skłonność do nowatorstwa, innowacyjności i kreatywności. Ludzie najczęściej wykorzystują w organizacjach jedynie część swoich talentów i inteligencji, ponieważ nie mają warunków do tego, by się wykazać. I teraz znowu wracam na chwilę do teorii kolorów. Zwróć uwagę na to, że właśnie w organizacjach na przykład turkusowych bardzo mocno stawia się na to, aby ludzie sami sobą zarządzali, poszukiwali celów, które są spójne z ich własnymi osobistymi celami i bazowali na swoich talentach i wykorzystywali je zgodnie ze swoją intuicją, swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Zwróć też uwagę, że oba te podejścia, założenia, jakimi kieruje się menedżer X i Y, idealnie pokazują różnicę w podejściu menedżera ufającego i menedżera mikrozarządzającego. I teraz zastanów się mocno. Z jakim menedżerem chcesz pracować? Menedżerem X czy menedżerem Y? I odpowiedź podejrzewam, że jest jasna, prawda? No właśnie. Skoro jest jasna, to dlaczego nie wszyscy są tymi menedżerami zgodnymi, myślącymi zgodnie z teorią Y? Jeżeli zarządzasz ludźmi, to zastanów się, czy czasami chociaż nie pojawiają się myśli takie jak u menedżera X? Zwróć uwagę na to, że jest gro osób, które uważają, że no, ludzi, jeżeli kontrolować nie będziemy, to oni nie będą nic robili. Jeżeli im nie zakażemy czegoś, to oni będą to robili. Jeżeli nie zagrozimy im karą, to prawdopodobnie nie będą pracowali. I tak dalej, i tak dalej. I że menedżer musi nad nimi stać. I naprawdę wielokrotnie o tym rozmawiałem z menedżerami, wielokrotnie to widziałem i niestety to jest swoista samospełniająca się przepowiednia, negatywna przepowiednia. Bo pracownicy tacy faktycznie okazują się niegodni zaufania. Skoro okazują się niegodni zaufania, no to musimy ich dalej kontrolować, dalej na nich patrzeć, dalej ich karać lub grozić karami. Oczywiście to wszystko znowu nie jest takie czarno-białe jak z tym zaufaniem, o którym mówiłem w zeszłym tygodniu. No ale ja ci powiem krótko, jak ja to widzę, jak jest moje podejście na pracę i zarządzanie zespołem. I jak ja starałem się pracować z zespołami, które prowadziłem. No, prowadziłem zespół zarówno trenerski, jak i zespół rekruterów. Według mnie menedżer powinien zastosować swoje podejście i sposób pracy z zespołem zgodnie do tego, na jakim poziomie gotowości są członkowie zespołu. I tutaj, jeżeli znasz koncepcję Kena Blancharda, to właśnie w tym kierunku idziemy. I tutaj założenia teorii Y według McGregora i wysoka skłonność do zaufania połączone z odpowiednim stylem pracy z zespołem, czyli zgodne z koncepcją zarządzania sytuacyjnego właśnie według Kena Blancharda, to jest ten kierunek, w jakim ja osobiście bym szedł jako menadżer. Zarządzanie nie takie, jak ja uważam, że powinno być zarządzane, nie tak, jak mi się wydaje, że powinno być zrobione coś, nie dekretowanie, jak masz coś zrobić, nie kontrolowanie tego, ale sprawdzanie, na ile pracownik jest gotowy, aby pewną odpowiedzialność przyjąć, pewną decyzyjność i pewne decyzje, pewne działania podejmować samemu.
I takie podejście w zasadzie jest dosyć proste, ale niestety, jak wiele rzeczy w HR-ze, jak wiele rzeczy w zarządzaniu, wcale nie jest łatwe. Czasami bowiem zapominamy, że pracownik, który dopiero dołączył, potrzebuje więcej opieki i instruktażu, bo pozostali członkowie zespołu są już doświadczeni. On jeszcze nie. I my mu dajemy wielkie pole do popisu, bo chcemy być takim menedżerem, który ufa, który daje przestrzeń, ale ten człowiek czuje się zagubiony. Innym razem pojawia się chęć, czy odwrotna sytuacja, pojawia się chęć i ryzyko mikrozarządzania pracownikiem, który jest w zasadzie samodzielny i zaawansowany kompetencyjnie. I ta chęć może się pojawiać tylko dlatego, na przykład, że zbliża się termin realizacji ważnego zadania, albo w ogóle, że ktoś nam z góry, menedżer, dyrektor, prezes wrzucił ważne zadanie i my musimy teraz pokazać, jak bardzo ważny jest nasz wpływ i jak bardzo będziemy pilnowali realizacji tego zadania. Warto być tego po prostu wszystkiego świadomym. Warto być świadomym, żeby móc rozpoznać pomarańczowe światło ostrzegawcze. Nie czerwone, nie zatrzymajmy się na czerwonym, kiedy już jest za późno, ale zatrzymajmy się, zastanówmy się, kiedy pojawi się takie pomarańczowe światło ostrzegawcze i nie przegnijmy po prostu. Tak? Ja naprawdę głęboko wierzę w to, że właśnie sposób pracy z pracownikiem przez bezpośredniego przełożonego, przez menadżera, przez właściciela organizacji to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która przekłada się na komfort, na atmosferę w pracy i na to, czy naprawdę z chęcią do niej chodzimy i realizujemy się. Ja miałem szczęście, ogromne szczęście, poznać doskonałych szefów, świetnych szefów, no ale niestety widziałem też niejednego, którego <laughs> zdecydowanie nie warto naśladować. Ale cieszę się, że naprawdę w swoim życiu zawodowym trafiłem na świetnych szefów, których zdecydowanie mogę nazwać moimi mentorami, którzy nauczyli mnie mnóstwo rzeczy i od których mogę czerpać teraz, jak o tym myślę, w jaki sposób oni pracowali. Czasami jednak znajdujemy się w takiej sytuacji, że pracujemy jako pracownik z mikrozarządzającym szefem, nieufnym. Albo jesteśmy może HR biznes partnerem, czy w ogóle HR-owcem, który widzi, że jeden z liderów jest mikrozarządzającym szefem. No i co wtedy? Co wtedy? No i teraz możemy już przejść do ostatniej części dzisiejszego podcastu, czyli konkretnych porad, co robić. Co robić? Mam do Ciebie trzy tak naprawdę porady. Pierwsza z nich to zrozum wyzwalacze. Zrozum, dlaczego ten szef mikrozarządza. To może być kilka powodów, dam Ci przykłady. Brak pewności siebie i chęć wykazania się, bo jeżeli ten szef nie jest pewny siebie jeszcze jako szef i nie wie, że danie przestrzeni będzie dobrym pomysłem, nie wierzy w to do końca, a jednocześnie chce się wykazać, pokazać, że jest dobrym szefem, no to może mieć chęć zbyt dużej kontroli. Może przyczyną jest duża presja na wynik, na przykład z góry, ze strony zarządu. Może złe wcześniejsze doświadczenia z innymi pracownikami, czyli osoby, które zawiodły zaufanie tego szefa. Może Przykład mikrozarządzania z góry, czyli jeżeli ja jestem mikrozarządzany, to niestety jest też większe ryzyko, że ja będę mikrozarządzał. No i kolejnym potencjalną przyczyną jest to, że ten szef odnosił wcześniej doskonałe wyniki i osiągał sukcesy w roli specjalisty, bo teraz, kiedy widzi, że ktoś robi coś inaczej, no to może mieć chęć pokazać, jak on by to zrobił, że to jest jedyna słuszna droga, bo on dzięki swoim sposobom uzyskiwał genialne rezultaty. I teraz zrozumienie tych wyzwalaczy, tych przyczyn, tych powodów może ułatwić Ci pracę z tym człowiekiem. Niezależnie od tego, czy on jest twoim przełożonym, czy pracujesz z nim jako biznes partner, czy w ogóle HR-owiec, czy i wspierasz jego rozwój liderski, warto zrozumieć dlaczego. Dlaczego on mikrozarządza. I kiedy zrozumiesz już to, to idziemy krok dalej, czyli budujemy zaufanie. To jest krok drugi, zbuduj zaufanie. Bo skoro mikrozarządzanie często wynika z braku zaufania, to zacznij je budować. I o zaufaniu mówiłem dużo w 5. odcinku podcastu HR Espresso, koniecznie go posłuchaj, ale teraz w skrócie. Najpierw, zanim zaczniesz budować zaufanie w relacji, musisz zacząć ufać sobie i być pewnym siebie. Czyli najpierw trzeba zaufać sobie, dopiero później można roztaczać to zaufanie na zewnątrz. Ponieważ jeżeli ja nie ufam sobie i zobaczy to mój mikrozarządzający szef, to on też na pewno mi nie zaufa. Drugi sposób, no to pokazuj swój profesjonalizm, ale również wtedy, kiedy popełniasz błędy, czyli kiedy popełnisz błąd, zobaczysz go, zauważysz go, powiedz o nim i napraw go, pokaż, jak można byłoby to zrobić lepiej i pokaż, że to się więcej nie powtórzy. Jednocześnie informuj przełożonego, tak, żeby nie musiał się domyślać, żeby nie musiał cię kontrolować, bo jeżeli ma takie tendencje, to informuj go wcześniej o pomarańczowych światłach, o zagrożeniach, o problemach, ale też o tym, co idzie dobrze. I ostatecznie zbuduj indywidualną relację. Indywidualną relację nie tylko taką bezpośrednio zawodową, bo pamiętaj, że jeżeli kogoś znamy, jeżeli mamy zbudowaną relację, to jest o wiele łatwiej zbudować również zaufanie. I punkt trzeci, ostatni, po prostu porozmawiaj na ten temat, czy porozmawiaj na temat mikrozarządzania, zwłaszcza jeżeli jesteś HR-owcem i pracujesz z mikrozarządzającym menedżerem, to po prostu z nim porozmawiaj, ale tutaj jest duże ale, uważaj na to, kiedy to zrobisz. To znaczy, mikrozarządzający szef może sobie nie zdawać sprawy z tego, że mikrozarządza, ale jeżeli uświadomisz go, jeżeli pokażesz mu, że on mikrozarządza, to musisz to zrobić uważnie, delikatnie, bo inaczej może się okazać, że poczuje się zaatakowany i sam wejdzie w tryb walki lub ucieczki.
I teraz warto też uświadomić, co się dzieje w sytuacji mikrozarządzania. Czyli warto pokazać, że pojawia się ryzyko mniejszej kreatywności, spada zaangażowanie, spada morale, mniejsze poczucie spełnienia wśród załogi, a więc może się pojawiać większa rotacja i tak dalej, i tak dalej. Czyli rozmawiamy na temat tego, że to mikrozarządzanie jest, a z drugiej strony jakie są potencjalne ryzyka, które mikrozarządzanie za sobą niesie. No i teraz, jeżeli pracujesz z mikrozarządzającym szefem, to po pierwsze współczuję Ci, a po drugie zadaj sobie pytanie, czy jest szansa, że to się zmieni? Jeżeli nie, to pozostają tylko dwie opcje. Opcja numer 1, zaakceptuj to. Opcja numer 2, wykonaj działania mające na celu zmianę, czyli na przykład porozmawiaj z tym przełożonym. Ja ze swojej strony nie mogę Ci nic więcej poradzić ze strony podcastu. Natomiast jeżeli masz potrzebę porozmawiać dłużej na ten temat, daj mi znać. Jeżeli natomiast pracujesz z mikrozarządzającym menedżerem jako HR-owiec, to tak naprawdę wykonaj podobne kroki, czyli poszukaj tych przyczyn, zbuduj zaufanie i relacje. Im bardziej profesjonalnie też widzi Ciebie menedżer, tym większa szansa, że Cię posłucha. Pamiętaj, że musisz pokazać swój profesjonalizm. Jeżeli na przykład dopiero zaczynasz i budujesz swoją relację z tym menedżerem, to jest zupełnie oczywiste, że w tej relacji zaufania jeszcze nie ma. Nie ma na tyle, aby ten menedżer uwierzył w to, co powiesz. Jeżeli nie dasz czasu na zbudowanie tej relacji i zaufania, no to niestety, ale jest ryzyko, że on poczuje się zaatakowany i będzie ci o wiele trudniej to zaufanie i relację zbudować. Możesz być, i do tego cię zachęcam, przykładem. Bądź przykładem, pokazuj bycie przykładem, jak można zarządzać bez mikrozarządzania. Jak można udzielać zaufania, pokazywać zaufanie do współpracowników. Musisz dać sobie czas. Bądź tym przykładem i porozmawiaj. Po prostu porozmawiaj z tym menedżerem. Pamiętaj, że nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, w jaki sposób funkcjonują. Na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że ten odcinek podcastu przypadł Ci do gustu. Pamiętaj, zasubskrybuj HR Espresso w swojej ulubionej aplikacji podcastowej na Spotify czy Apple Podcasts. Zostaw 5 gwiazdek i recenzję na Apple Podcasts i powiedz komuś ze znajomych o HR Espresso. Bardzo zależy mi na tym, żeby trafić do jak największej ilości osób i jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy mi w tym pomagają. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek sugestie, jakiekolwiek komentarze odnośnie HR Espresso, odnośnie podcastu, napisz do mnie na LinkedInie albo na jarek@hrespresso.pl. Teraz już żegnam się. Do usłyszenia. Cześć.